Nie ma co się dziwić ludziom, którzy irytują się, gdy po raz szósty czy siódmy słyszą w Urzędzie Pracy, że nie ma dla nich oferty, podkreślał w trakcie Powiatowej Rady Zatrudnienia prezydent miasta. Największy problem ze znalezieniem pracy mają kobiety i to im, zdaniem włodarza miasta, trzeba jak najszybciej pomóc. Dlatego ostatnie spotkanie Powiatowej Rady Zatrudnienia poświęcone było właśnie kobietom.
Wiele kobiet po prostu rezygnuje, po prostu nie widzi szansy w kontakcie, w odwiedzaniu Urzędu Pracy na pozyskanie pracy. I myślę, że to jest najważniejsze, że przyjęliśmy również przekonanie takie, że trzeba to zmienić, że w tym miejscu, które jest przeznaczone do kontaktu osób bezrobotnych, a kobiety to szczególne, szczególne osoby bezrobotne, bo oprócz tego, że to bezrobocie wynika z różnych okoliczności, ale to niejednokrotnie wynik decyzji rodzinnych, wychowania dzieci, poświęcenia się ich wychowaniu, a później um, ciężki, trudny powrót do pracy. I myślę, że w tym względzie zgodziliśmy się, że trzeba podjąć specjalne działania zmierzające do tego, aby nie zamykać przed tymi kobietami nadziei na to, że to się może zmienić.
Nasz teren ze względu na kopalnie i elektrownię uznawany jest za bogaty i między innymi dlatego inwestorzy mają obawy co do prowadzenia swych interesów na tym terenie. Obawiają się, że przyszli pracownicy żądać będą wysokich płac.
Problem, który zauważamy w powiecie bełchatowskim od kilku ładnych lat, ale ma to też odzwierciedlenie w innych statystykach. Jeżeli patrzymy na stopę bezrobocia czy strukturę bezrobocia w powiecie bełchatowskim, to tak naprawdę my jako powiat bełchatowski nie łapiemy się w wielu programach rządowych, ponieważ stopę bezrobocia mamy na niższym poziomie lub strukturę bezrobocia nieodpowiadającą wymaganiom ministerialnym. Odbiegamy in plus od standardów, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, które są realizowane w całej Polsce. Wszyscy postrzegają nas jako powiat dynamicznie rozwijający się, powiat bez problemów i powiat o wysokiej stopie życiowej. Dobrze wiemy, że w całym powiecie tak nie jest, że są problemy, że trzeba z nim przeciwdziałać.
Dyskusja w trakcie rady była miejscami burzliwa. Faktyczne bezrobocie na naszym terenie jest wyższe niż to, które wynika ze statystyk Powiatowego Urzędu Pracy. Udało się jednak dojść do pewnych wniosków, dzięki którym wyznaczono kierunki działania. I tak między innymi powołano roboczy zespół do opracowania programu specjalnego, który pozwoliłby ściśle współpracować z przedsiębiorcami tworzącymi nowe miejsca pracy. Ustalono także program szkoleń grupowych. Z entuzjazmem przyjęto pomysł uruchomienia w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy nowego kierunku kształcenia – technika urządzeń energetyki odnawialnej.
Przyjęliśmy Z, nawet z aplauzem bym powiedział, projekt Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy odnośnie uruchomienia nowego kierunku kształcenia w tej szkole, technika urządzeń energetyki odnawialnej. Doszliśmy do wniosku jednogłośnie, że to będzie potrzebne. Idziemy z duchem czasu i chcemy w tym dynamicznym, rozwijającym się naszym powiecie taki kierunek promować i mam nadzieję, że znajdą się chętni, którzy będą chcieli się uczyć i kształcić właśnie w tym kierunku.
W spotkaniu udział wzięli prócz włodarzy miasta i powiatu przedstawiciele gmin, a także Urzędu Pracy.